Cześć, jestem Mateusz, zajmuję się ręcznym wykonywaniem portfeli ze skóry. Chciałem Ci dzisiaj przybliżyć jeden z moich modeli. Jest to moja pierwsza prezentacja. Jest to portfel wykonany ze skóry włoskiej, roślinnie garbowanej, na zewnątrz brązowy, w środku brązowo-czarny. Zawiera, jak widzisz, tylko przegródki na karty oraz kieszonkę na banknoty. Przejdźmy zatem do detali.
Jak mówiłem, brązowa skóra z lekkimi przebarwieniami, mocna nić milimetrowa, ręczne szycie, 4 kieszonki na karty.
Oczywiście istnieje możliwość wstawienia w tym miejscu kieszonki na bilon. To według Twojego uznania możesz mi dać znać, jeżeli takowej potrzebujesz.
Duża pojemna kieszeń na banknoty. Brzegi wykończone bez malowania, tylko szlifowanie, żeby było widać warstwy skóry. I teraz test pojemności. Zacznijmy od dolarów. Banknoty wchodzą całkiem spokojnie, kieszonka jest bardzo długa. Można by tam spokojnie włożyć na przykład dowód rejestracyjny albo ze dwie karty. Do każdej kieszonek na początku będzie można spokojnie włożyć po dwie karty. Pewnie z czasem leciutko się rozciągnie i będzie można zmieścić nawet ze trzy. A teraz z drugiej strony dwie karty do górnej kieszonki, a do dolnej tylko jedna, bo już więcej nie miałem. Spróbujmy go teraz zamknąć. Jeszcze kilka banknotów swobodnie można włożyć i ta grubość w sumie niewiele się zwiększy.
Jeżeli chcesz zobaczyć, jak takie portfele powstają, zapraszam Cię na mojego TikToka raz, dwa razy w tygodniu, około godziny 22. Na żywo robię takie portfele. Może akurat właśnie Twój będzie w trakcie wykonywania. Także zapraszam Cię do subskrypcji, zapraszam Cię na swojego TikToka, Instagrama, Facebooka. Wszystko pod nazwą Trisenove. Także dzięki i do zobaczenia następnym razem.